Cześć, w dzisiejszym odcinku test LG G5. Muszę przyznać, moje pierwsze spotkanie z LG G5 nie skończyło się świetnym pierwszym wrażeniem. Urządzenie nie wydało mi się po prostu specjalnie atrakcyjne. Ja należę do osób, którym poprzednie telefony z serii G podobały się bardzo i ta nagła zmiana w stylistyce mnie mocno zaskoczyła. Natomiast przyglądając się urządzeniu bliżej, na pewno dostrzeżecie, że jest pełne obłości, jest znacznie bardziej zaoblony niż poprzednik. Telefon jest również mniejszy, ze względu na to, że ma mniejszy wyświetlacz. No i oczywiście jest wykonany z metalu. Wprawdzie w sieci możecie znaleźć różne doniesienia i plotki na temat tego, że to jednak nie jest metal, tylko jest tutaj gruba warstwa plastiku na tym metalu, ale LG tłumaczy się, że nie jest to plastik, tylko jest to po prostu farba. Tak jak pokrywa się na przykład karoserię samochodów dokładnie tak samo grubą warstwą lakieru po to, żeby metal chronić przed uszkodzeniami. Ja kupuję to tłumaczenie, ono jest zupełnie rozsądne. Całość spisywała się podczas testów naprawdę dobrze. Na pewno należy pochwalić również fakt, że na froncie jest szkło hartowane Gorilla czwartej generacji, zaoblone na górnej krawędzi w charakterystyczny sposób. Co dodaje oryginalności, to mi się również podoba. Jeśli z kolei chodzi o cechy charakterystyczne, to na pewno zwrócicie również fakt na ten szlif, który tutaj znajduje się z tyłu, a de facto jest to po prostu farba, taka delikatna nitka srebrna na krawędzi. Ona ma przerwy. Ja kiedyś mylnie je zinterpretowałem jako odpryski lakieru, natomiast w tych miejscach są anteny urządzenia i tak po prostu ma być. Nie uważam, żeby to wyglądało jakoś specjalnie estetycznie, ale cóż, trzeba się z tym pogodzić. Klawisz głośności przesunięto na lewą krawędź urządzenia, natomiast nadal na pleckach znajduje się klawisz do włączania, blokowania telefonu. Zresztą w delikatnym wybrzuszeniu, podobnie jak aparat fotograficzny, i oba te elementy wystają nieco z bryły telefonu. Jeśli chodzi z kolei o najważniejszą cechę telefonu, no to oczywiście podkreślana jest możliwość otworzenia telefonu, jego rozebrania de facto. Należy nacisnąć sobie klawisz, który znajduje się pod spodem, na dole telefonu, żeby zwolnić zaczep. Wyjeżdża Wam ten dolny moduł wraz z baterią. Baterię oczywiście da się wymienić i LG G5 w chwili obecnej jest jedynym flagowym telefonem, który ma taką możliwość. A sam spód, sam dół telefonu można zastąpić innymi elementami, na przykład modułem do aparatu fotograficznego albo do odtwarzacza muzyki. To są ciekawe rozwiązania. Modułowość telefonu z całą pewnością może być naprawdę dużym atutem sprzętu w przyszłości. Moduły są sprzedawane oddzielnie, ja opowiem Wam o nich w specjalnym odcinku, który pojawi się w przyszłym tygodniu. W związku z tym, jak już ten odcinek będzie online, to również gdzieś tutaj wrzucę koło mnie link, żebyście mogli do niego łatwo przeskoczyć. To na pewno jest rzeczywiście ciekawa sprawa i myślę, że będzie fajnie rozwijana przez LG w przyszłości. Jeśli z kolei chodzi o rzeczy podstawowe, to telefon ma slot na karty pamięci i pracuje na kartach nano SIM, a jeśli mam podsumować całość stylistyki urządzenia, to stwierdziłbym, że urządzenie przy dłuższym użytkowaniu zyskuje. Ja nie uważam tego telefonu już za tak mało atrakcyjny jak kiedyś. Uważam, że jest zupełnie w porządku. Z całą pewnością nigdy nie będzie mógł powalczyć o tytuł Miss Polski, ale myślę, że jeżeli miałby startować w konkursie na Miss Radomia, to wygrałby w przedbiegach. Ekran ma rozmiar 5,3 cala, jest mniejszy niż w poprzedniku i ma rozdzielczość QHD nadal.
To oznacza rewelacyjną ostrość przy gęstości pikseli na poziomie 544 punktów na cal. Jeśli chodzi o typ matrycy, to ona jest wykonana w technologii Quantum IPS i to jest bardzo dobry wyświetlacz, taki, który ma zdecydowaną większość cech na świetnym poziomie. Kąty widzenia są rewelacyjne, kontrast jest naprawdę fantastyczny, dzięki temu, że czernie są również bardzo głębokie. Kolory wyglądają na żywe i przyjemne dla oka. Mam jednak jedno duże ale, ten ekran jest po prostu ciemny. W bardzo jasnym słońcu czytelność jest zupełnie dobra dzięki temu, że telefon selektywnie podświetla ciemniejsze partie obrazów, ale tak czy siak miałem takie wrażenie, że muszę się wpatrywać w telefon na zewnątrz, a tego po prostu nie lubię. To mi przeszkadzało mocno, ale jeśli ktoś nie ma z tym problemu, ekran jest po prostu bardzo dobry. LG G5 dostępny w Polsce jest wyposażony w czterordzeniowy Snapdragon 820. Dwa rdzenie są taktowane zegarem 2,15 GHz, dwa rdzenie taktowane zegarem 1,6 GHz. Układ graficzny to Adreno 530, bardzo, bardzo wydajny. Są też 4 GB pamięci operacyjnej. Jeśli porównywać sobie wydajność tego telefonu z konkurentami, no to wydajność pojedynczych rdzeni jest na tyle dobra, że wygrywa łatwo w takiej walce z Exynosem 8890, który jest dostępny w Galaxy S7. Natomiast jeśli porównywać sobie wydajność całego procesora, no to tutaj już delikatnie ustępuje Samsungowi, ponieważ Samsung ma po prostu więcej rdzeni. Natomiast wydajność na pewno jest na rewelacyjnym poziomie i z całą pewnością to jest jeden z najszybszych telefonów, jakie w chwili obecnej są sprzedawane. Jeśli chodzi o pracę w codziennym użytkowaniu, to ona oczywiście jest super płynna, super fantastycznie szybka i mega wygodna i do telefonu nie mam żadnych zastrzeżeń. Nie pojawiają się również żadne negatywne efekty zastosowania Snapdragona. Pamiętajcie, że poprzednik miał duże problemy z przegrzewaniem się i dużymi spadkami nagłymi wydajności. Tutaj takie efekty się w ogóle nie pojawiają, telefon jest zawsze przyjemnie chłodny. Jeśli z kolei chodzi o pamięć wewnętrzną, to na pokładzie są 32 GB, z czego mniej więcej 21-22 jest dostępne na pliki użytkownika. Telefon pracuje w chwili obecnej na Androidzie wersji 6.0, oczywiście zapewnione są aktualizacje do kolejnych nowszych wersji. Jest również interfejs od LG w nowej wersji. Ta nowa nakładka systemowa ma dla mnie jedną najważniejszą zmianę i to jest fakt, że się po prostu spłaszczyła. To znaczy nie ma już wejścia do menu głównego, wszystkie aplikacje są wyświetlane na pulpitach głównych, przesuwanych w lewo i w prawo, ale jeśli ktoś wolał stare rozwiązanie, można do niego wrócić. Telefon da się wybudzić podwójnym stuknięciem w ekran, można także to zrobić przy pomocy czytnika linii papilarnych, który jest schowany na pleckach urządzenia w przycisku włączania urządzenia. Nie trzeba go też wciskać, wystarczy przyłożyć do niego palec, on jest po prostu zawsze aktywny i to się chwali. Celność jest świetna, szybkość działania również, całość oceniam jako bardzo na plus, bardzo praktyczną. LG G5 obsługuje również ekran Always On. Na wyświetlaczu zawsze może być widoczna informacja o godzinie i powiadomieniach. Godziny można także zastąpić sobie dowolnym napisem. Rozwiązanie jest energooszczędne, kiedy wkładacie telefon do kieszeni czy torebki, funkcja się wyłącza. Według zapewnień producenta zużywa 0,8% baterii na godzinę i to się zgadza mniej więcej z moją obserwacją. Jest także obsługa motywów i jeden dostajecie na start, dodatkowe można sobie pobierać ze sklepu Smart World. Można również oczywiście sterować sobie ustawieniami klawiszy, które znajdują się na pasku powiadomień. Tych skrótów do ważnych funkcji urządzenia można je sobie dowolnie poprzestawiać, da się edytować. Można również wywołać sobie oczywiście menadżer wielozadaniowości, z jego poziomu zamknąć wszystkie aplikacje naraz, ponieważ jest odpowiedni klawisz.
Więc wszystkie podstawy są. Można także zmieniać sobie układ klawiszy funkcyjnych Androida, które znajdują się na dole ekranu. Można do nich dodać sobie również jeden klawisz, który służy do włączania aplikacji QSlide, czyli takich, które pozwalają się włączać w oknie pop-up i dzięki temu można używać dwóch aplikacji naraz. W telefonie niestety nie ma możliwości podzielenia ekranu na dwie części, tak żeby używać dwóch programów na dwóch połówkach. Jest także opcja włączenia dodatkowego ekranu po lewej stronie. On nazywa się Smart Bulletin. Na nim są wyświetlane informacje z kalendarza, odtwarzacza muzyki czy aplikacji LG Health. Można również korzystać z programów służących do tworzenia notatek, również na zrzutach ekranów, Capture Plus i Quick Memo Plus. Odinstalowane aplikacje z kolei trafiają do powiedzmy takiego kosza, z którego można je przywrócić jeszcze przez 24 godziny. Odtwarzacz muzyki ma z kolei dobrze wyglądający nowoczesny interfejs, w którym jest możliwość wyszukiwania muzyki w folderach, jest opcja przeskoczenia szybko do klipu dodanej piosenki, można również ręcznie sobie podmienić okładki na obrazki jakieś, które macie w galerii. Jest również equalizer, w którym jest kilka dowolnych presetów przystosowanych na przykład do słuchawek, które dostajecie w zestawie. LG mocno podkreśla również jakość odtwarzanego dźwięku w tym telefonie i rzeczywiście ona nie rozczarowuje. G5 gra po prostu bardzo, bardzo dobrze na topowym poziomie i to z całą pewnością jeden z najlepszych telefonów muzycznych, jakie istnieją. Super czysto. Jeśli z kolei chodzi o odtwarzanie filmów, na pokładzie nie ma dedykowanego odtwarzacza. Wszystkie filmy znajdziecie sobie w galerii w odpowiedniej zakładce, natomiast uważam, że funkcjonalność jest naprawdę dobra. Jest obsługa gestów, w związku z tym można zwiększać jasność czy przewijać na podglądzie filmy przy pomocy przeciągnięć. Można również włączyć sobie filmy w oknie pop-up. Podoba mi się również opcja edytowania klipów i dodawania na nich filtry. To jest ciekawa sprawa, wsparcie dla kodeków i formatów jest naprawdę w porządku, w związku z tym program oceniam pozytywnie. Najważniejszą, najmocniej podkreślaną cechą multimedialną urządzenia jest jednak aparat fotograficzny, a de facto dwa aparaty fotograficzne. Pierwszy z nich jest 16-megapikselowy, wsparty optyczną stabilizacją obrazu, laserowym autofokusem i czujnikiem widma kolorów. Drugi z kolei jest 8-megapikselowy, ale jest to obiektyw szerokokątny o kącie widzenia 135 stopni. Interfejs natomiast jest oparty o tryby. Prosty, w którym robi się zdjęcia dotknięciem ekranu i można się w nim przełączać pomiędzy aparatem zwykłym i tym szerokokątnym. Podstawowy, w którym można dodatkowo ustawić sobie aspekt, sterować lampą błyskową, HDR-em. Można także włączyć dodatkowe opcje, wyskakujące okienko, w której telefon robi zdjęcia dwoma aparatami, przy czym szerokokątne ujęcie jest ramką tego mniejszego ujęcia. Można je sobie wybrać w kilku opcjach. Jest też opcja Multiview, czyli ujęcie ze wszystkich aparatów urządzenia jednocześnie. Jest także tryb ręczny, w którym można ustawić sobie dłuższy czas naświetlania, punkt ostrości i zapisywać zdjęcia w formacie RAW. I on jest również do pochwalenia. Jeśli z kolei chodzi o jakość robionych zdjęć, te 16-megapikselowe ujęcia zwykłe są po prostu rewelacyjne, z ogromną ilością detali, z rewelacyjną rozpiętością tonalną, z pięknie wyglądającymi kolorami, z minimalną w zasadzie żadną ilością szumów. To z całą pewnością jest jeden z najlepszych fotosmartfonów, jakie istnieją. Natomiast perełką rzeczywiście są te ujęcia szerokokątne, 8-megapikselowe, ponieważ pole widzenia aparatu nie ma sobie równych. Można zrobić powalające zdjęcia krajobrazów z wakacji, uchwycić mnóstwo scenerii.
I kiedy przegląda się zdjęcia bez ich powiększania, po prostu zniewalają. Trzeba zauważyć, że na tych ujęciach jednak detali rejestrowanych jest znacznie mniej niż na tych zwykłych. Natomiast wszystkie inne pozostałe parametry pozostają rewelacyjne. Ja po prostu w tych ujęciach się zakochałem. Uważam, że to jest ogromna przewaga nad konkurentami. Nie mam żadnych wątpliwości, że LG G5 jest najlepszym fotosmartfonem właśnie ze względu na ten bajer. To jest naprawdę fantastyczna rzecz. Aparat na froncie to z kolei 8-megapikselowa matryca, która pozwala również doświetlać się wyświetlaczem urządzenia. Ma również rewelacyjnie działający tryb upiększania twarzy, naprawdę świetnie. I zdjęcia robione przy pomocy tego aparatu są po prostu bardzo dobre. Jeśli chodzi o nagrywanie wideo, telefon radzi sobie z rozdzielczością 4K. Filmy wykorzystują oczywiście optyczną stabilizację obrazu i wyglądają rewelacyjnie, naprawdę fantastycznie, mają mnóstwo detali, są bardzo szczegółowe i super płynne. Natomiast muszę zauważyć z przykrością, że niestety nie ma tutaj tego ręcznego trybu interfejsu do nagrywania wideo. On pozostaje tylko i wyłącznie w LG V10, tam jest cechą charakterystyczną. Szkoda, gdyby był tutaj, również byłby to duży plus. Smartfon obsługuje LTE kategorii 12, w związku z tym będzie działał w sieci 4G LTE Ultra w Play. Jeśli chodzi o baterię, smartfon nie zachwyca, ale też nie rozczarowuje. Półtora dnia w cyklu mieszanym to jest pewnie wszystko, co z niego wyciśniecie, ale z kolei świetnie działa szybkie ładowanie. Pół godziny naładuje około 70% baterii urządzenia, więc jeśli tylko macie gdzieś opcję podpięcia telefonu na kilkanaście minut do ładowania, to nie ma obawy, że padnie Wam w trakcie dnia. Telefon nie obsługuje bezprzewodowego ładowania, natomiast ma diodę podczerwieni, w związku z tym możecie go używać jako pilota do innych sprzętów elektronicznych. Pamiętajcie również, że LG G5 jest jednym z telefonów, które pracują na nowym porcie USB typu C. On jest symetryczny, da się go wkładać w dowolny sposób. Podsumowując, LG G5 nie zrobiło na mnie pierwszego dobrego wrażenia, tak jak wspomniałem na początku tego testu, natomiast okazuje się, że jest to jeden z tych sprzętów, które mocno zyskują przy dłuższym poznaniu. W trakcie trwania testu okazało się, że urządzenie jest rewelacyjnie wykonane, że możliwość wymiany baterii to jest bardzo fajny bajer i unikatowy w chwili obecnej wśród topowych sprzętów. Wyświetlacz również jest na dobrym poziomie. Jeśli chodzi o procesor, również go mocno pochwalę, bo jest super szybki. Interfejs jest bardzo wygodny, a multimedia w zasadzie nie mają żadnych skaz. Jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to tylko i wyłącznie do tego, że ekran jest nieco za ciemny jak na mój gust, natomiast rzeczywiście jest to czepialstwo. Ale muszę też podkreślić, że najważniejszą cechą urządzenia według mnie wcale nie jest ta modułowość, która jest mocno podkreślana, tylko raczej ten aparat fotograficzny, który ma szerokokątny obiektyw. To jest rzecz nie do przecenienia, szczególnie dla osób, które na wakacje zabierają ze sobą tylko telefon, nie tachając dodatkowych aparatów. W związku z tym uważam, że LG G5 jest najlepszym fotosmartfonem, jaki można w chwili obecnej kupić i jednym z najciekawszych smartfonów w ogóle. W związku z tym, jeżeli mnie zapytacie, czy warto go kupić, to oczywiście odpowiem tak, ja sprzęt gorąco, gorąco polecam. A co Wy sądzicie o LG G5? Czy warto w telefon inwestować, czy nie? Która z cech telefonu Wam się podoba, a która Wam się nie podoba? Czy uważacie, że szerokokątny obiektyw aparatu to jest killer feature? Czy jednak nie zgadzacie się ze mną i uważacie, że telefon jest na przykład wyjątkowo piękny i to jest najważniejsza cecha? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Jeśli film Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, ja będę wdzięczny. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, po to, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Trzymajcie się do następnego odcinka, cześć!